Nauka. Nauczyli mnie mnóstwa mądrości, logarytmów, wzorów i formułek. Z kwadracików, trójkącików i kółek nauczali mnie nieskończoności. Rozprawiali o cudach przyrody. Oglądałem różne tajemnice. W jednym szkiełku życie w kropli wody, w innym zaś kanały na księżycu. Mam tej wiedzy zapas nieskończony. 2pi r i H2SO4, jabłka, lampy, krokesy, newtony, azot, wodór, zmiana atmosfery. Wiem o kuli napełnionej lodem, o bursztynie, gdy się go pociera. Wiem, że ciało pogrążone w wodę traci tyle, ile etc. Ach, i wiem jeszcze, że na drugiej półkuli słońce świeci, gdy u nas jest ciemno. Różne rzeczy do głowy mi wkuli. Tumanili nauką daremną. I nic nie wiem, i nic nie rozumiem. I wciąż wierzę jednymi zmysłami, że ci ludzie na drugiej półkuli muszą chodzić do góry nogami. I do dziś mam taką szkolną trwogę. Bóg mnie wyrwie, a stanę bez słowa. Panie Boże, odpowiadać nie mogę. Ja wymawiam się, nie boli głowa. Trudna lekcja. Nie mogłem od razu. Lecz nauczę się po pewnym czasie. Proszę, zostaw mnie na drugie życie, jak na drugi rok w tej samej klasie.